Maksymalna koncentracja i niebywała precyzja. Takimi i innymi umiejętnościami musieli wykazać się uczestnicy kolejnej edycji Pucharu Polski w łucznictwie. Impreza odbyła się w sobotę w wielofunkcyjnej hali sportowej A W F.
Zawody zostały zorganizowane przez wrocławski A Z S już po raz trzeci. Na imprezie, tak jak i w dwóch poprzednich edycjach, gościł olimpijczyk Jacek Proć.
Na pewno więcej zawodników. Te same twarze, które przyjeżdżały e, rok temu czy dwa lata temu, widziałem e, w tym roku, więc myślę, że ta, ta impreza ma, ma, ma przed sobą przyszłość.
W trakcie zawodów uczestnicy rywalizowali w kategoriach Profi i Open. Wśród kobiet zwyciężały Katarzyna Jaroszewicz oraz Ewelina Marszałkowska, natomiast wśród mężczyzn Bartosz Tomczak i Jacek Proć.
Nie było to łatwe zwycięstwo. E, ja też jestem w takim okresie przygotowawczym, gdzie, e, gdzie no dużo, dużo trenujemy, nie ma czasu na odpoczynek.
Najlepsi zawodnicy uhonorowani zostali medalami oraz pucharami. Szansa na kolejne już za rok w czwartej edycji pucharu.